W dzisiejszym odcinku pogadam na temat tego, jak moje podejście do tworzenia muzyki zmieniło mój trening siłowy i jak mój trening siłowy wpłynął na tworzenie muzyki. Zacznę w takim razie od nakreślenia kontekstu, bowiem mój trening siłowy czy też praktyka ruchowa przez ostatni czas, jakiś rok czy dwa, były dość luźne i nie było tam za dużo struktury, nie było też za dużo jako takiego planu długofalowego i większość tych treningów czy właśnie praktyk wykonywałem trochę tak, jak mi się chciało i trochę tak, jak czułem danego dnia, co oczywiście nie jest złe ani nie jest nieefektywne. Bardzo dobrze się czułem po takich treningach. Zazwyczaj właśnie opierały się o to, co w danym momencie czuję i na co mi ciało pozwala. Co skutkowało tym, że nie bardzo dało się dostrzec jako taki progres, postęp, bo trochę byłem tutaj, trochę byłem tam, czyli tutaj zajmowałem się powiedzmy mobilnością, tutaj siłą, tutaj jakąś jakością elastyczności, tutaj znowu praktyką z kręgosłupem i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc sobie skakałem tak z kwiatka na kwiatek, było to fajne, przyjemne, nie za bardzo wymagające, w dużej mierze oparte o intuicję i o odczucie właśnie swojego ciała. Jeśli chodzi o muzykę, to cały 2025 rok, jak i prawdopodobnie 2024 oparte były o dżemowanie, granie jakichś takich okołoambientowych produkcji, które zresztą możecie sprawdzić sobie tutaj w opisie. Mało było bitów, mało było takiej struktury sztywnej, nazwijmy ją. Mało było powtarzalności. W dużej mierze oparte to było o jakąś tam losowość, przypadkowość, czy też właśnie o intuicję i czucie się w danym momencie. Czyli widzicie, że tutaj dwie te sytuacje mają wspólny mianownik, czyli zabawa troszeczkę, troszeczkę dżemowanie, trochę unikanie powtarzalności, w pewnym sensie nawet celowe, ale nie było możliwości śledzenia tego, czy w przypadku muzyki odtwarzania utworów, które wcześniej nagrałem, bo były one w głównej mierze improwizowane. Ostatnie kilka miesięcy w moim treningu siłowym, czy właśnie praktyce ruchowej opiera się o bardzo prosty, powtarzalny trening, który nie wymaga jakichś takich mentalnych zasobów. Raczej zawsze chce mi się go wykonać, ponieważ jest dość krótki, treściwy, intensywny.
Jestem w stanie go zapamiętać, wiadomo, że spisuję sobie wszystko w zeszycie, ale nie muszę nic wymyślać, o może tak. Także nie ma tego pierwiastka, który jest kolejną przeszkodą, czyli no a co tam dzisiaj ćwiczyć, na co mam ochotę, co bym zrobił i tak dalej, i tak dalej. Są proste ćwiczenia, które zresztą możecie tutaj zobaczyć w wideo. Jest to oczywiście część tego treningu, bo w głównej mierze opiera się on o ćwiczenia na kołach gimnastycznych. I co taki trening mi daje? Po pierwsze, bardzo jasno i klarownie jestem w stanie śledzić swój postęp, progres, bo wszystko jest oparte o jakieś tam cyfry, o ilość powtórzeń i tak dalej, i tak dalej. Więc obserwuję progres zarówno jeśli chodzi o siłę, zarówno jeśli chodzi o technikę, zarówno jeśli chodzi o sylwetkę. Także wszystkie te rzeczy są tutaj odhaczone. Sprawia mi to satysfakcję, chce mi się to robić i nie muszę nic wymyślać. Co ciekawe, od kiedy wprowadziłem ten trening w swoje życie, to coraz bardziej chce mi się muzycznie tworzyć rzeczy powtarzalne, bardziej loopy, coś takiego, co jest właśnie w jakiś sposób przewidywalne, nawet proste i coś, co będę mógł odtwarzać czy grać na żywo i po prostu coś, co będę mógł lepiej poznać i coś, co słuchacze będą mogli lepiej poznać i będą mogli sobie posłuchać tego również w formach na żywo, czyli koncerty, live'y i tak dalej. Nie oznacza to jednak, że porzuciłem całkowicie praktykę ruchową taką swobodną, czy polegającą na intuicji, tak samo w muzyce. Raczej chodzi o to, że przez ten długi czas byłem w jednym obozie, czyli w tym takim, nazwijmy go, frywolnym, swobodnym, intuicyjnym właśnie. Więc czuję, że teraz czas na taki bardziej skonkretyzowany, prosty, skuteczny, powtarzalny trening i muzykę. Oczywiście nie oznacza to, że któryś z tych obozów jest lepszy, czy któryś zostanie ze mną na zawsze. Bardziej chodzi o to, że przez długi czas eksplorowałem te przestrzenie mniej znane, więc teraz czuję, że czas na to, żeby zanurzyć się w tym, co znane i eksplorować ten teren, ten obszar. Dzięki temu zbuduję solidną podstawę, fundamenty, które pozwolą mi na eksplorowanie rzeczy nieznanych jakby w szerszym kontekście, ponieważ mój obszar działania zwiększy się. Także to, że teraz przechodzę do tych form bardziej ustrukturyzowanych i powtarzalnych, w przyszłości pozwoli mi eksplorować te mniej znane i bardziej improwizowane. I do czego chciałbym Was, drodzy widzowie, zachęcić tym wideo? Mianowicie do tego, że jeśli znajdujecie się w jednym z obozów, czyli w obozie A, to postarajcie się dać szansę procesowi się zadziać na rzecz obozu B. Czyli A niech będzie ustrukturyzowanym, sztywnym, opartym o powtarzalność, o pętle, o to, co znane, a obóz B będzie oparty o improwizację, o intuicję, o czucie się i o działanie w danym momencie. <clears throat> I zobaczcie, jak to wpłynie na wasze takie defaultowe działanie. Bo jestem przekonany, że zarówno wskoczenie w nieznane, jak i zamknięcie się w ramy jest w stanie <clears throat> otworzyć wiele nowych dróg w tym obozie, w którym się obecnie znajdujecie. Także to jest wskazówka czy narzędzie, które chciałbym, żebyście wynieśli z tego wideo. Osadźcie się w ramę lub zwolnijcie blokady i dajcie się ponieść. Na koniec małe przesłanie dla siebie. Liczą się powtórzenia, więcej loopów, a mniej pierdolenia.